Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. Właśnie wkraczamy w świat wysokiej rozdzielczości, wideorecenzji HD, więc naszą przygodę z tą nową, większą ilością pikseli w naszym filmie rozpoczniemy od czegoś naprawdę nietypowego, co jednocześnie może posłużyć jako eksperyment, abym sobie jeszcze dograł ustawienia kolorów tego typu. I naprawdę, to jest nietypowa rzecz. To, co widzicie, jest prawdopodobnie jednym z najbardziej nietypowych, oryginalnych Transformerów w mojej całej kolekcji. Softimus Prime. Tak, powiedziałem Softimus, nie Optimus. Niektórzy z Was wiedzą, że soft po angielsku oznacza miękki i to już powinno Wam dać do zrozumienia, z czym mamy do czynienia. Panie i panowie, transformowalny pluszak. Pluszowy Optimus Prime. Tak, nie żartuję, to jest pluszowy Optimus Prime. Wydany w roku 2006 w czasach Transformers Classics, był to eksperyment składający się z dwóch figurek. Oczywiście drugą był Bumblebee, którego niestety już potem nie powtórzono. A szkoda, bo jest to naprawdę nietypowa rzecz, którą to po prostu warto mieć w swojej kolekcji, choćby ze względu na jej oryginalność. Jak widzicie, w tym trybie jest to ciężarówka, bardzo zbliżona do tego, co nam oferuje już normalny Transformer Optimusa Prime'a. I trzeba przyznać, że choć rozmiary tego są ogromne, to koncepcyjnie jest to zbliżone do oryginału. Myślę, że wręcz o to chodziło. Naprawdę. Plastik i metal, plusz i materiał. Jak widzicie, mamy tu całą masę ładnie wyszytych detali. Prime 1. Choć gdy zbliżymy się za bardzo, widzimy już fragmenty szwów i całego szycia, także oddalimy się trochę i podziwiamy z tej odległości. Mamy tu szyby z wycieraczkami, grill, zderzak, przednie światła. Z boku mamy logo Autobotów z dwóch stron i wręcz nawet detale, które sugerowałyby linie, na których części trybu robota się rozdzielają. Całkiem fajne. Koła, jak widzicie, są miękkie, do tego puste, także są wyszyte, ale ich kształty mimo wszystko są jakie są. Nie oczekujmy cudów, w końcu to pluszak. Niemniej mamy tu ładne detale, na przykład zawieszenie, alufelgi, błotniki.
Przednie światła, które powinny być tutaj, ale ta część się nie transformuje aż tak. Ale mimo wszystko jest to coś po prostu bombowego. Jeszcze ma takie mięciutkie rury wydechowe. Naprawdę jest to coś niezwykłego. Jeśli chodzi o miękkość, jest to całkiem fajne. W miarę się fajnie jeździ po tym ręką. Nie jest to może tak mega pluszowe jak na przykład owcza skóra, ale mimo wszystko jest to bombowe. Taki tam pluszak. Ale jak wspomniałem, jest to pluszak, który jest transformerem, więc rozpocznijmy transformację. Transformację do trybu pluszowego robota zaczniemy od tyłu, gdzie musimy otworzyć trzy rzepy. Ten główny i te dwa na dole, które zwykle otwierają się same i bez naszej pomocy, co nam ułatwia zadanie. I teraz coś, co niektórym się może spodobać, niektórym trochę mniej. Musimy wybebeszyć całą część z kabiną kierowcy. Dosłownie łapiemy za to, co możemy znaleźć w środku i wyciągamy wszystko. Wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy. Wyciągamy wszystko, aż cała zawartość wyjdzie na zewnątrz i mamy tryb robota, którego górna część jest gustownie schowana w środku. I teraz powtarzamy akcję w drugą stronę. Wszystko, co było z ciężarówki, a co jest teraz na plecach Prime'a, wpuszczamy do środka. Wpuszczamy, wpuszczamy. I próbujemy jeszcze jakoś to ładnie ułożyć w środku, aby tryb robota, który jest na zewnątrz, jakoś wyglądał. Choć powiem wam, że jest to trochę trudne. Teraz zapinamy rzep w ten sposób. Nie przejmujcie się, jeśli nie wyjdzie wam jak chcecie za pierwszym razem. To się zdarza. I teraz dopinamy rzepy na tyłku Prime'a. I dopinamy to. I rozszczepiamy nogi. Kolejny rzep. I pluszowy Optimus Prime w trybie robota jest gotowy. A oto tryb pluszowego robota Optimusa Prime'a. I zacznijmy od kilku rzeczy. Po pierwsze, po transformacji, jeśli tak to można nazwać, ten pluszak ma 30 cm wysokości, także jest całkiem spory. Dla porównania Legends Brown. Naprawdę spory pluszak, sporo transformera do ściskania. Drugą sprawą, którą muszę poruszyć, jest fakt, że <laughs> niestety stopy nie są idealnie płaskie, więc to, że mój Prime teraz stoi, jest tylko i wyłącznie wynikiem faktu, że używam pomocy technicznej. Niemniej, jeśli go oprzecie o ścianę, to dacie radę. Ale my nie chcemy dawać rady, my chcemy zobaczyć, co nam ma do zaoferowania ten tryb. Także zobaczmy. Głowa...
Jak widzicie, nie chce do końca być jak powinna być, zwłaszcza jak go zaraz wymiecie z jego przedziału, ale jak to wszystko się jakoś ustawi, to dajemy radę. Ponownie wszystko jest wyszyte, całkiem ładnie wyszyte. Oczywiście z bliska już widać nitki, to wszystko, także nie możecie za bardzo się zbliżać, ale widać, że jest to Optimus Prime, ma swoje boczne i górne wentylki. Bardzo dobrze, ma swoje różki. Brakuje mu różków z boku, ale z tyłu też ma jakieś detale rodem z jego wersji Masterpiece, czy wręcz wersji animowanej. Jak już jesteśmy z tyłu, popatrzmy, co my tu mamy. Cała masa wyszytych detali mechanicznych, które naprawdę dodają uroku. Oczywiście wiadomo, że to jest pluszak i właśnie wszystko się fałduje, także efekt jest trochę popsuty, ale mimo wszystko fakt, że ktoś pomyślał o wyszyciu tego na plecach, to jest bardzo miły z ich strony. Na tyłku nie ma nic ciekawego, oprócz metki Hasbro, Transformers, rok 2006, wyszyto w Chinach, nic ciekawego, tak, tak. Można prać, ale ręcznie, nie w pralce. Wasz Prime tego nie przeżyje. Z tyłu mamy też detale nóg, które... Okej, przyznaję, to mnie rozbroiło. Pomijając fakt, że to trzeba ciągle trzymać z dala od siebie, bo te rzepy od razu łapią i trzeba co chwilę coś z tym robić. Natomiast te detale kompletnie mnie rozbrajają, w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Głównie dlatego, że pamiętam, że dokładnie identyczny zestaw detali umieszczono na Masterpiece Optimusie Prime. Tak, ten pluszak ma detale Masterpiece Optimusa Prime'a. Po prostu bombowe. Te wszystkie siłowniki, te części rodem wyjęte z zabawki. Tu oczywiście nic nie ma, oprócz tych, jak widzicie, nie do końca płaskich stóp. Tylne światła ciężarówki, nie przednie, jak zasugerowałem w trybie pojazdu. Wentyle i inne elementy nóg, które są charakterystyczne dla bardziej rozbudowanej wersji G1. Ładne detale, część rzepów, także nie ma tu tych żółto-pomarańczowych wstawek charakterystycznych dla Prime'a, ale tu już mamy charakterystyczne elementy. Tak, widać to Prime, jedno logo Autobotów. Ładne detale. <laughs> Ręce są cudownie wyszyte. Tyle detali ze wszystkich stron rąk. Mamy nawet 4 palce i kciuk. Po prostu bomba. I żeby mieć efekt 3D, wszystko jest wyszyte z perspektywy na górze i na dole. Także super.
I oczywiście mamy drugi zestaw krótszych rur dechowych, tam gdzie mają być. Jeśli chodzi o pozowalność, nie ma. To jest statyczna rzecz. Teoretycznie możemy wygiąć łokcie. Możemy osiągnąć takie zgięcie, ale wiecie, to jest pluszowe, więc nie oczekujcie, że będzie trzymało się na miejscu. Mimo wszystko, jeśli ktoś chce, możemy zrobić tak wysoko z nogami. Kolana nie są specjalnie funkcjonalne, także może niekoniecznie. Oczywiście nie ma żadnej szyi. Ale to w końcu pluszak, więc szanse, że będziecie go pozowali, są małe. Szanse, że go ściskać i przytulać, to już są naprawdę wielkie szanse. Także cóż mogę powiedzieć. Pozowalność nie, ale wygląd jak najbardziej tak. Muszę przyznać, że jak na taki eksperyment są po prostu bombowe i żałuję, że nie ma więcej takich zabawek. Chciałbym zobaczyć na przykład pluszowego Megatrona, czy Starscreama, czy Soundwave'a. Po prostu pluszowe transformery, które naprawdę mogą się transformować między swoimi trybami. Coś tak niesamowicie oryginalnego, że szkoda, że nie ma tego więcej. Także podsumowując, jeśli ktoś ma okazję kupić takie coś, czy to na eBayu, czy w jakimś sklepie, gdzie by zalegało na półkach, czy nawet czasem na Allegro, bo i tam się czasem pojawia, zdecydowanie brać to bez wahania. Jest to tak urocze, tak nietypowe, że każda kolekcja Transformers na pewno się wzbogaci na obecności takiego eksponatu. Także jak najbardziej polecam. To tyle, jeśli chodzi o tą uroczą wideorecenzję. Zobaczymy się w kolejnej już wkrótce. Mówił Wallas, polski gość od pluszowych zabawek.